Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Duchowość świeckich. Katecheza świętego Jana Pawła II, wygłoszona 1 grudnia 1993 roku. Specyficzna rola, jaką pełnią świeccy w Kościele, wymaga od nich głębokiego życia duchowego. Jako pomoc w jego rozwijaniu zostały opublikowane dzieła o tematyce teologicznej i pastoralnej poświęconej duchowości świeckich, przyjmujące za punkt wyjścia przekonanie, że każdy ochrzczony powołany jest do świętości. Sposób urzeczywistniania tego wezwania zależy od charakteru poszczególnych powołań, od warunków życia i pracy, od zdolności i skłonności, od osobistych upodobań do któregoś z mistrzów modlitwy i apostolatu bądź założycieli zakonów albo instytutów zakonnych. Dzieje się tak zawsze we wszystkich środowiskach tworzących Kościół modlący się, działający i pielgrzymujący do nieba. Drugi Sobór Watykański nakreślił linię specyficznej duchowości świeckich w ramach nauki o życiu odpowiedniej dla wszystkich członków Kościoła. Podstawą jakiejkolwiek duchowości chrześcijańskiej są słowa Jezusa o potrzebie jedności z Nim samym. Wytrwajcie we mnie. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Znaczące jest rozróżnienie dwóch aspektów jedności, o których mówi tekst. Jeden to obecność Chrystusa w nas, którą powinniśmy przyjąć, uznać, coraz bardziej jej pragnąć i cieszyć się, jeśli czasem możemy jej doświadczyć w sposób szczególnie intensywny. Drugi to nasza obecność w Chrystusie, którą powinniśmy urzeczywistniać poprzez wiarę i miłość. To zjednoczenie z Chrystusem jest darem Ducha Świętego, który napełnia nim duszę, a ona przyjmuje i pogłębia je zarówno przez kontemplację Bożych tajemnic, jak i apostolat przekazujący światło, czy też działanie w kręgu osobistym i społecznym. Świeccy powołani są do przeżywania tego doświadczenia wspólnoty, tak jak każdy członek ludu Bożego. Przypomniał o tym Sobór, mówiąc: przy należytym spełnianiu świeckich zajęć, wśród zwyczajnych warunków życiowych, niech nie oddzielają od swego życia łączności z Chrystusem.
Zważywszy na to, że chodzi tu o dar Ducha Świętego, o zjednoczenie z Chrystusem, trzeba się modlić. Niewątpliwie, kiedy staramy się działać zgodnie z wolą Bożą, czynimy rzeczy miłe Panu i jest to już forma modlitwy. Tak więc nawet najprostsze czyny stają się wyrazem czci oddawanej Bogu i są Mu miłe. Jest jednak również prawdą, że to nie wystarcza. Potrzebne są specjalne momenty przeznaczone wyłącznie na modlitwę, zgodnie z przykładem pozostawionym przez Jezusa, który nawet w okresie najbardziej intensywnej działalności mesjańskiej znajdował czas na modlitwę. Odnosi się to do wszystkich, a więc i do świeckich. Różnorodne mogą być formy tego rodzaju przerw na modlitwę, ale w każdym przypadku liczy się zasada, że modlitwa jest dla wszystkich niezbędna zarówno w życiu osobistym, jak i w apostolacie. Jedynie dzięki intensywnemu życiu modlitwy świeccy mogą znaleźć natchnienie, energię, odwagę w obliczu trudności i przeszkód, wytrwałość i umiejętność podejmowania inicjatyw i odzyskiwania sił. Życie modlitwy każdego z wiernych, a więc i świeckiego, wymaga uczestnictwa w liturgii, przystępowania do sakramentu pojednania, udziału w celebracji eucharystycznej, gdzie komunia sakramentalna z Chrystusem prowadzi do tej formy wzajemnej immanencji między duszą i Chrystusem, którą On sam zapowiada. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Uczta eucharystyczna dostarcza tego pokarmu duchowego, który pozwala przynosić obfity owoc. Również i Christifideles laici są wezwani i zaproszeni do intensywnego życia eucharystycznego. Sakramentalne uczestnictwo w niedzielnej mszy świętej powinno być dla nich źródłem zarówno życia duchowego, jak i apostolatu. Błogosławieni ci, którzy oprócz mszy świętej i komunii niedzielnej czują również potrzebę częstego przystępowania do Komunii Świętej, co zaleca tylu świętych, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w których coraz bardziej rozwija się apostolat świeckich. Sobór pragnie przypomnieć świeckim, że zjednoczenie z Chrystusem może i powinno objąć wszystkie aspekty ich życia doczesnego. Ani troski rodzinne, ani inne sprawy świeckie nie powinny pozostawać poza sferą ich życia duchowego, według słów apostoła.
Wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub uczynku, wszystko w imię Pana Jezusa Chrystusa czyńcie, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Wszelka działalność ludzka nabiera w Chrystusie głębszego znaczenia. W tej szerokiej i świetlanej perspektywie należy postrzegać wartość rzeczywistości ziemskich. Teologia uwypukliła pozytywny charakter tego wszystkiego, co istnieje i działa na mocy uczestnictwa w istnieniu, prawdzie, pięknie i dobroci Boga Stworzyciela i Pana nieba i ziemi, czyli całego wszechświata oraz każdej małej bądź wielkiej rzeczywistości należącej do wszechświata. Była to jedna z podstawowych tez wizji kosmosu świętego Tomasza, który opierał ją na Księdze Rodzaju i wielu innych tekstach biblijnych i którą potwierdzają wyniki badań naukowych nad mikrokosmosem oraz makrokosmosem. Każdy byt obdarzony jest swą własną istotą i porusza się zgodnie z własną zdolnością ruchu, ale jednocześnie cechują go ograniczenia, zależność i immanentna celowość. Duchowość oparta na tej prawdziwej wizji rzeczywistości otwarta jest na Boga nieskończonego i wiecznego, poszukiwanego i miłowanego, któremu służy się całe życie, którego się odkrywa i uznaje za światło wyjaśniające sens wydarzeń bieżących oraz historycznych. Wiara kształtuje i udoskonala tego ducha prawdy i mądrości oraz pozwala dostrzec odbicie Chrystusa we wszystkim, również w tak zwanych rzeczach doczesnych, które wiara i mądrość pozwalają odkryć w ich relacji do Boga, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Dzięki wierze rozpoznajemy również w porządku doczesnym urzeczywistnianie się Bożego planu zbawczej miłości, a we własnym życiu odkrywamy stałą troskę Ojca, objawioną przez Jezusa, wyrażającą się w zaspokajaniu przez opatrzność ludzkich potrzeb i spełnianiu próśb. W życiu świeckich taka wizja wiary pozwala widzieć we właściwym świetle codzienne wydarzenia, pozytywne i negatywne, radosne i bolesne, pracę i wypoczynek, myśl i czyny. Jeśli wiara daje nam nową wizję rzeczywistości, to nadzieja dostarcza nowej energii, potrzebnej do działania w porządku doczesnym. W ten sposób świeccy mogą dawać świadectwo, że duchowość oraz apostolat nie uniemożliwiają zaangażowania na rzecz doskonalenia porządku doczesnego.
Jednocześnie ukazują oni wielkość celów, do których dążą, oraz ożywiającej ich nadziei, którą pragną podzielić się z innymi. Nadzieja ta, choć nie wyklucza doświadczeń i cierpień, nie może zawieść, bo wspiera się na tajemnicy paschalnej, tajemnicy krzyża i zmartwychwstania Chrystusa. Świeccy wiedzą i świadczą, że uczestnictwo w ofierze krzyża pozwala dzielić się radością przekazaną przez Chrystusa uwielbionego. Tak więc ich spojrzenie na dobra zewnętrzne i doczesne przenika wewnętrzna pewność, że należy ich używać, szanując ich przeznaczenie, ale pamiętając zawsze, że są środkiem i drogą do osiągnięcia doskonałości życia wiecznego. Wszystko to dokonuje się w mocy miłości, którą Duch Święty rozlewa w duszy, by mogła ona uczestniczyć w życiu Bożym już na ziemi.